Ok, tak wygląda sufit po wykonaniu instalacji, po rozprowadzeniu rekuperacji. Możemy teraz przystępować do dalszych prac związanych z wykonywaniem sufitu podwieszanego, tak, konstrukcji sufitu z profili. Profile są, trzeba po prostu teraz odmierzyć odpowiednie długości profili tych nośnych, które będą szły tutaj, przykręcone będą do wieszaków. Jedne będą się kończyć tutaj na ściance, jedne pójdą aż tam do kuchni nad okno. Całe długie przykręcane będą tutaj do S-ów, a do nich będą podczepiane łącznikami krzyżowymi poprzeczne profile główne, do których będziemy kręcić płyty. Te profile będą wchodziły w te profile UD, które są przykręcone do ścian. I dobra, tak to wygląda na razie. Są dwa profile przykręcone do wieszaków. No na pewno te wieszaki noniuszowe, które się reguluje w pionie, są dużo wygodniejsze do montowania, natomiast ja tutaj mam niewielkie odległości. Nie da się za bardzo <clears throat> tamtymi wieszakami wykorzystać. Trzeba te esy, no one są, powiedzmy sobie szczerze, mniej wygodne w ustawianiu, w poziomowaniu. Na tym etapie mamy to zrobione w ten sposób, puszczone dwa profile. Jak widzicie, w miejscach, gdzie są te rury, kanały z rekuperacji musiałem popodcinać, żeby po prostu się zmieściły. Starałem się zostawić jak najwięcej przestrzeni, tak żeby nie stykały się rury z profilem, żeby później jakieś drgania, szumy się nie przynosiły na konstrukcję. Gdzie trzeba było, to podokładałem. Widzicie, tutaj zagęściłem troszeczkę uchwytów, żeby no, ten profil tam był w miarę usztywniony. No jest teraz ok. Jak poziomujemy? Poziomowanie odbywało się w ten sposób. No i tak będzie też dalej robione. Tarczka przyłożona do profilu, który tutaj leży sobie na tym profilu <clears throat> przyściennym. Ustawiony laser do poziomu. I następnie w każdych kolejnych miejscach przykładamy laser, tarczkę lasera i poziomujemy. Jest światło, nie bardzo widać.
Tutaj też. No wiadomo, to troszeczkę ucieka, nie jest idealnie, no bo tak jak Wam mówię, te profile, no ciężko na tych wieszakach to ustawić. Profile mają takie rowki. Zawsze staramy się no, trafić w otwór, który pokrywa się z tym rowkiem, jednak nie zawsze ta wysokość chce tak się ustawić. Ta pełka troszeczkę goni po tym profilu, no i różnie to wychodzi. Okej, dobra. Kolejny profil mam przygotowany. Zaraz go sobie wrzucę na górę po to, żeby zaznaczyć miejsca tych podcięć, nie? Żeby wiedzieć, w którym miejscu muszę naciąć. Pójdzie on pomiędzy te profile, które tu są już, a następny będzie akurat dalej za tym. Także jakoś to sobie muszę tutaj wpakować na górę. O, ściana, trzeba uważać. Aha, czekajcie, tutaj ten profil chyba będzie za długi. Ja go sobie dam gdzie indziej. Dam go sobie tam, w tamto miejsce. No tu akurat przypadają rurki, to mogę wykorzystać troszkę krótszy. Do wieszaka tylko. No i dobra, już się trzyma. Dobra, troszeczkę prac zostało wykonanych, troszeczkę podgoniliśmy tutaj z układaniem profili. Wszystkie profile poprzeczne, tak jak Wam mówiłem, te nośne przykręcane do wieszaków AS-ów są gotowe. O, sorry. Są gotowe i zaczęliśmy część wrzucać tutaj wieszaków, profili poprzecznych, tak to wygląda.
No i teraz zobaczymy sobie jakieś kolejne profile, powrzucam. Najważniejszy rozstaw pomiędzy profilami są te, które będą na łączeniu płyt, czyli co 120 cm one muszą wystąpić, muszą pasować na odległości 120 cm. Natomiast te pomiędzy, no pilnuję, żeby były co 40, natomiast jeśli się zdarzy takie miejsce jak na przykład tutaj, profil miał, o ile dobrze pamiętam, akurat wypadał częściowo na wieszaku, no to wiadomo, te parę centymetrów trzeba było cofnąć, żeby po prostu no nie było żadnych komplikacji, tak? Co trzeci profil jest na 120, on tam musi być, żeby łączenie wypadło tak, jak miałoby wyjść. Tak tu wygląda jeszcze, już tutaj patrzymy poziom, jeśli chodzi o tutaj anemostat, płyta i akurat fajnie wejdzie sobie sam anemostat do tej skrzynki i będzie elegancko zatrzymany, ładnie się trzymał. Tak to tu wygląda, wszystkie profile poprzeczne wypoziomowane, więc te mogę sobie tu spokojnie zapinać. Jeśli chodzi o te łączniki, prawdopodobnie będę chciał je tutaj połapać na pchełkę. Mam takie zwykłe te łączniki, jedne z tańszych. One nie blokują się, tak? Boję się, że po przykręceniu płyt może to troszeczkę odejść. Tak wiadomo, płyty będą troszeczkę ważyć, ten ciężar, no mogłoby to spowodować jakieś niezamierzone fale na suficie. Całej tutaj efektu, tak? Nie będzie takiego, bo będzie troszeczkę to może być pofalowane, jeśli to siądzie. Niektóre ciaśniej chodzą, niektóre luźniej. Prawdopodobnie sobie to przykręcę tutaj na jak po jednej pchełce, przynajmniej z każdej strony. Są lepsze łączniki z tam oryginalne jakieś z lepszych firm wersje, które powodują, można zatrzasnąć taki zatrzask i wtedy to połączenie jest sztywniejsze. No ja nie wiedziałem jeszcze na ten moment, gdy kupowałem, że są takie, pewnie bym się skusił na nie. No bo ułatwiają pracę i jest to takie, powiedzmy, precyzyjniejsze. Dobra, łączniki mam takie zwykłe. Tak one wyglądają po wygięciu w ten sposób. Gdzieś tu mam rozmierzone 40 tutaj. No tutaj akurat nie założę. Odpada. Możemy założyć tutaj. W tą stronę już nie ma problemu. Też co 40 miałoby być tu, ale damy też sobie tutaj na ten, po tej stronie profila tego uchwytu. Wiadomo, jak wyjdzie tutaj co 50, to też się nic nie stanie. Ważne, żeby to łączenie było tam, gdzie ma być. No tu widzę, że kurde będzie lipa.
Z tymi profilami. Zaraz sobie to rozmierzę, bo akurat idzie rura, nie? Nie wiem, czy nie damy sobie tu całkiem po tej stronie. Myślę, że będzie to lepsze rozwiązanie. No czasami tak wypadnie, no nie, na to nic nie poradzimy. Tu jest ten, który potrzebuje 120 i tu jest 120. Ten będzie musiał być w tym miejscu. No też nie zawsze się go uda przymontować. Dobra, zróbmy sobie to tak, że sobie wrzucę tą 120 najpierw. Ten, który musi tutaj być. A potem będziemy kombinować, jak dać te pozostałe. Tu jest 120, tu jest 120. No i dobra, pora na profil. Tam by miał być. Skakuj. O, dobra. Siadło. Pasuje. No tutaj nie zawiesimy, niestety. Dobra, tam profil leży. Dobra, rozmierzamy 240. Widzimy, że trzeba troszeczkę przesunąć. O, to jest to. W tym miejscu. Teraz to samo z drugiej strony. No to powinno być, bo mniej więcej ten łącznik tu mam zaznaczone, że powinno się to tu znajdować. O, delikatnie. Ok, jest środeczek. No, i to jest to miejsce, które pasuje, które musi być, w którym musi być ten profil.
Ok, no co do tego tutaj, no to się zastanowię, czy w ogóle go tam dam. Pasowałoby go tam umieścić. Natomiast no byłoby to zagęszczone. No zobaczymy. Prawdopodobnie wrzucę, nawet jeśli by miał tylko na tym ostatnim się trzymać, to na trzech by się nie trzymał. I tylko znowu tu by się trzymał. I tu by się trzymał. No ale zawsze to więcej punktów, do których mogę przykręcić płytę. Myślę, że aż tyle to nie obwiśnie, żeby to było zauważalne. Te profile tam są podcięte i płyta i te rurki nie wypychają tych profili w dół, więc nie będzie tam żadnego grzbietu. Także mogę tam śmiało puścić profil. No w miarę będzie miał podparcia trochę. Więc prawdopodobnie go tam rzucę, żeby jednak zagęścić tą przestrzeń. No tak to widzimy wygląda tutaj. Myślę, że jak na jednym profilu gdzieś tam co jakiś czas tego łącznika krzyżowego nie będzie, to ta konstrukcja nie będzie jakaś osłabiona i też to będzie grało, nie? Na tyle gęsto to tu wszystko jest, że myślę, że będzie spoko. Dobra, tak to na razie będzie wyglądać. Za chwilę jeszcze spróbuję, czy podejdę tam w ogóle z wkrętarką, żeby tego łącznika przykręcić pchełką do profila. Dobra, jak najwyżej ten łącznik podnieść, żeby nie był opuszczony. I po przekątnej myślę. No, tu już nie ściągnie się, ale tam, żeby tamta strona jeszcze nie poszła. No nie będę tu wkręcał czterech wkrętów, bo to myślę, że byłoby bez sensu. Ale po przekątnej, jak tu było z tej strony, to tutaj z tej. No. I teraz myślę, że jest ok. To już nie spowoduje jakichś tam poluzowań, tak, opadnięcia. No tu jednak jest znacznie bardziej luźne, nie? Tutaj jest sztywniejsze. I myślę, że gitara będzie się to dobrze sprawować. Dobra, tyle na tym etapie. Oczywiście muszę sobie dojechać tutaj dalej jeszcze te wszystkie profile. Jak będzie ten etap tutaj powiedzmy zakończony, zobaczymy sobie na koniec tego odcinka jeszcze efekt, tak, końcowy. Dobrze, tak prezentuje się sufit. Właściwie konstrukcja krzyżowa sufitu podwieszanego.
Tak jak mówiłem, tutaj w stronę kuchni, tam do okna są profile w całości tak przedłużone, tu się kończą nad ścianą, właściwie do ściany dochodzą. Konstrukcja też przechodzi w tą stronę tutaj, na korytarz powiedzmy, też jednakowo, a to dlatego, że no jest tutaj jeden poziom, tak? Nie ma tutaj żadnego przedzielenia ścianką, niczym, więc konstrukcję przeniosłem też krzyżowo aż do po prostu korytarza. Oczywiście zostało do zrobienia jeszcze te zabudowy, ale to jest temat na osobny odcinek. A tak to się tutaj prezentuje. Myślę, że całkiem fajnie to powychodziło. Dobra, no tyle w tym odcinku. Będziemy się żegnać, kończyć ten odcinek, więc trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie, jak to wyszło, jak Wam się podoba. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia, no i cześć.